O tem, co w Polszcze dzieyopis mieć winien. Dowiedzieliśmy się z komunikatu Krakowskiej Akademii Umiejętności, iż ta, ku wielkiemu swemu żalowi, nie mogła przyznać nagrody imienia Barczewskiego za rok bieżący profesorowi Aszkenazemu, a to dla jego brzydkiego wyznania, przeciw któremu zastrzegają się wyraźnie statuta fundacji. Nie wszystkim znane jest jednak wiekopomne, a skrzydlate słowo profesora Aszkenazego, zrodzone w następstwie tego wyroku. Mianowicie skrzywdzony autor Łukasińskiego w chwili pierwszego rozgoryczenia miał się wyrazić do jednego z najpoważniejszych członków instytucji, profesora Morskiego, że wobec tego Akademia powinna oglądać nie książki kandydatów, ale zupełnie, ale to zupełnie co innego. Jędrne to oświadczenie uczonego historyka natchnęło nas do zamknięcia niniejszego zdarzenia w ramy znanej fraszki naszego znakomitego protoplasty Jana z Czarnolasu. Sądziła Akademia dorocznym zwyczajem, kto się w piórze najlepiej odznaczył przed krajem. O praemium się zabiegał bez boskiej obrazy Tomkowic z Sodalicyi i pan Aszkenazy. W długie się Akademia spory nie wdawała, jeno im obu z sobą do łaźniej kazała. Jako że tam rozsądzać będzie komisyja, kto ma lepsze kondycje i nagroda czyja. Męże co najuczeńsze zasiadły u stoła, a ci dwaj z szat rozdziani, jako rzec do goła. Pogląd Akademia kędy trza, a ono barzo nierówno obie skryby podzielono. Tomkowic stawa śmiele, bo ma rzecz w porządku. Zasie tamten Żydowin skrył się w ciemnym kątku. Wżdy, rzeknie prezes, sądząc pomyśleniem zdrowem, jakoż mu dawać praemium z defektem takowem. Zaczem wszystkie jurory dały głos jednaki, że on dzieyopis cale ma poważne braki. Pokraśniał aż Tomkowic, chlubnie odznaczony. Zmówił krótko paciorek i wdział kalesony. Aszkenazy zmarkotniał, łza mu w oku błyska. Trudno, co raz człek stracił, tego nie odzyska. Nie mylił się biedny długo i jechał tam chutniej. Nie każdy w Polszcze weźmie po brekwarku lutniej.